Wow, I'm great to see you all are so lively at this hour of the morning.
Wow, cieszę się, że wszyscy jesteście tacy pełni energii o tej porze rano.
Well, good morning, everyone.
Cóż, dzień dobry wszystkim.
I'm April Rochelle of Bashar Communications, and it's my great pleasure to welcome you to an exciting day of contact with Bashar.
Nazywam się April Rochelle z Bashar Communications i z wielką przyjemnością witam Was na ekscytującym dniu kontaktu z Basharem.
It's not every day you get to talk to an ET, you know.
Wiecie, nie codziennie można porozmawiać z E.T.
And he's kind of smart, last I checked.
I przyznam, że jest całkiem mądry, przynajmniej ostatnio kiedy sprawdzałam, i jest bardzo bezpośredni.
And he's very direct. So today he's going to actually be talking about a topic that's familiar to many of you, and it's called the 5 Hybrid Races.
Dziś będzie mówił na temat, który wielu z Was już zna. A ten temat to 5 hybrydowych ras.
And this session, Bashar's going to go into a lot more detail about the different hybrid races and how they fit into our evolution, where this is all taking us.
W tej sesji Bashar dokładniej opowie o różnych rasach hybrydowych, ich roli w naszej ewolucji, dokąd nas to wszystko prowadzi. To powinno być bardzo interesujące.
So that should be very interesting. I also want to recognize and welcome all the people from Ustream that are joining us from all over the world.
Chciałabym też powitać i pozdrowić wszystkie osoby z Ustream, które dołączają do nas z całego świata.
Yeah.
Mamy całą planetę podłączoną.
We've got this planet covered, yeah.
Tak.
<laughs> Okay, so well, let's go ahead and get started.
Dobrze, zacznijmy w końcu.
So it is my great pleasure to introduce to you the very talented and gifted channel for Bashar, Darryl Anka.
Jest mi niezwykle miło przedstawić Wam bardzo utalentowanego i obdarzonego zdolnościami channelu dla Bashara, Daryla Ankę.
Również chciałbym Wam bardzo podziękować za przybycie dzisiaj.
I also want to thank you all very much for being here today. We really appreciate your attendance and your participation.
Naprawdę doceniamy Waszą obecność i udział.
So without further delay, I'm going to go into it and let Bashar come through and talk about what he's going to talk about.
Więc bez dalszej zwłoki zamierzam przejść do rzeczy i pozwolić Basharowi przemówić.
And please have a lot of fun.
Omówić to, co chce omówić.
We'll see you later.
Bawcie się dobrze.
You're welcome.
Do zobaczenia później.
A little say good day to you this day of your time.
No to dzień dobry wam tego dnia waszego czasu.
How are you all?
Jak się wszyscy macie?
All right.
Dobrze.
All right, thank you.
Dobrze, dziękuję.
Thank you.
Dziękuję. Przede wszystkim, po raz kolejny dziękujemy każdemu z was z osobna i wszystkim razem kolektywnie za możliwość podzielenia się z wami tym przekazem w tym czasie.
First and foremost, once again, we thank each and every one of you individually and all of you together collectively for the opportunity to share this transmission with you at this time. It is a great gift that you give to our civilization in allowing us to experience through each of you that many more facets of the multidimensional crystal of creation.
To wielki dar, jaki dajecie naszej cywilizacji, pozwalając nam doświadczać poprzez każdego z was tak wiele więcej dodatkowych aspektów wielowymiarowego kryształu stworzenia.
We would like to begin this transmission in the following way.
Chcielibyśmy rozpocząć ten przekaz w następujący sposób.
We have titled this transmission, The Five Hybrid Races.
Nazwaliśmy ten przekaz 5 hybrydowych ras.
But that's not what we're going to talk about.
Ale to nie jest to, o czym będziemy mówić.
We're going to talk about far more than five.
Porozmawiamy o wielu więcej niż o 5 rasach.
We are going to give you now, at this time,
Damy wam teraz, w tym momencie,
a little bit bigger picture of the path of the evolution on Earth and where it's heading, incorporating the idea of the five hybrid races within this overall picture,
nieco większy obraz ścieżki ewolucji na Ziemi i w jakim kierunku zmierza, inkorporując w to ideę 5 ras hybrydowych w ramach tego ogólnego obrazu.
but beginning sooner and going further, so that you have a better map, a better understanding of what Earth is participating in on a grander scale at this time.
Ale zaczynając wcześniej, idąc dalej, abyście mieli lepszą mapę, lepsze zrozumienie tego, w czym Ziemia bierze udział na większą skalę w tym czasie.
Now, before we begin to explain this map, this path, the phases that are involved in what has brought you to this point and what will take you further as a species, we are going to allow briefly, we're going to help facilitate briefly another being to come through for a few moments to give you a list of names.
Teraz, zanim zaczniemy wyjaśniać tę mapę, tę ścieżkę, fazy, które doprowadziły was do tego punktu i które poprowadzą was dalej jako gatunek, pozwolimy pokrótce. Pomożemy na chwilę umożliwić innemu bytowi na przemówienie, na kilka chwil, aby przekazał wam listę imion.
You may not understand what this list is at first.
Może nie zrozumiecie na początku, co to jest ta lista. Wiele z tych imion może brzmieć dla was obco, ale nie przejmujcie się tym.
Many of them will sound foreign to you. That's all right. After the list has been delivered, we will go over the list again and explain what each of these names is a reference to.
Po dostarczeniu tej listy omówimy ją ponownie i wyjaśnimy, co oznacza każde z tych imion.
Give us a moment.
Dajcie nam moment.
Anu, Vikwadesh, Adama, Eva, Maz E, Mazani, Sasani, Shayael, Yayael, Sha Linaya, Enanika, Anuhet. All right, now
Dobrze, a teraz, gdy macie tę listę,
that you have this list, let us begin at the beginning and explain what each of these means.
zacznijmy od początku i wyjaśnijmy, co każde z nich oznacza. Jak wspominaliśmy od czasu do czasu.
As we have discussed from time to time, the Anu are a race of extraterrestrial beings that came to your world hundreds of thousands of years ago.
Anu to rasa istot pozaziemskich, które przybyły na wasz świat setki tysięcy lat temu.
And without going too much more deeply into the story than what we have already imparted to you, suffice to say, the Anu, or as many of you refer to them in ancient texts as the Anunnaki, were responsible for infusing their genetic material into the naturally evolved hominid species on your planet that you often refer to as Homo erectus and various similar types of early human form.
Nie zagłębiając się zbytnio w historię, którą w przeszłości wam już przekazaliśmy, wystarczy powiedzieć, że Anu, znani wam w starożytnych tekstach jako Anunnaki, byli odpowiedzialni za infuzję swojego materiału genetycznego do naturalnie ewoluującego gatunku hominidów na waszej planecie, który często określacie jako Homo erectus oraz podobne wczesne formy ludzkie.
And with the infusion of their DNA into Homo erectus, thus created what you now consider yourselves to be as Homo sapien, human.
Dzięki infuzji ich DNA do Homo erectus powstało to, co teraz uważacie za Homo sapiens, czyli człowieka.
Now,
A teraz drugie słowo, wikładesz, odnosi się do tej wczesnej formy hominidów, którą nazywacie Homo erectus.
the second word, Vikwadesh, is a reference to this early hominid form, Homo erectus, as you call it. In the ancient tongue, Vikwa means seed.
W starożytnym języku wikła oznacza nasiono, a desz szablon.
Desh means template. So it is the seed template that was used to create Homo sapien.
Jest to więc szablon nasiona, który posłużył do stworzenia Homo sapiens.
The initial manifestation in the ancient tongue, Adama, again translated in some of your stories as the idea of Adam.
Pierwsza manifestacja w starożytnym języku to Adama, co w niektórych z waszych opowieści tłumaczone jest jako Adam.
The idea As related metaphorically in some of your early literature, your religious literature, your early scrolls and texts, the idea of the creation of the female form by the utilization of the early male form of Adama to create the female representation of the Eva or Eva or Eve.
Idea przedstawiona metaforycznie w niektórych wczesnych tekstach religijnych mówi o stworzeniu formy żeńskiej poprzez wykorzystanie wczesnej formy męskiej, Adama, do stworzenia kobiecej reprezentacji Ewa lub Ewy.
The idea being that this represents,
Chodzi o to, że to reprezentuje.
no offense, gentlemen,
Bez obrazy, panowie.
but the Eva represents the first hybridization upgrade of the human form.
Ale Ewa symbolizuje pierwszy etap ulepszenia hybrydyzacji ludzkiej formy.
I know that many of the females in the audience are pleased to hear this.
Wiem, że wiele kobiet na sali jest zadowolonych, słysząc to.
Therefore, with the Adama and the Eva, you then had the basic idea of the male and female human forms.
Dlatego też z Adama oraz Ewa narodził się podstawowy koncept męskiej i żeńskiej formy ludzkiej.
It does not mean that there were not female forms in the Vikwadesh, in the Homo erectus.
Nie znaczy to, że nie było form żeńskich w Wikładesz, czyli wśród Homo erectus, lecz chodzi o to, że sposób, w jaki Anu stworzyli żeńską formę Homo sapiens, wykorzystał początkowy szablon Adama, aby upewnić się, jak to mówicie w waszym języku, stworzyć hybrydowy upgrade.
Just that the way in which the female Homo sapien was created by the Anu utilized the initial template of the Adama to make sure that it would be, as you say in your language, a hybridization upgrade. Now, once that existed, once the human forms existed in what you recognize as your present male and female forms, and the human race began to flourish and replicate and spread,
Kiedy już te formy ludzkie istniały, męskie i żeńskie, w takim kształcie, jakim je obecnie rozpoznajecie, ludzkość zaczęła się rozwijać, rozmnażać i rozprzestrzeniać.
remember that we have told you the story of another parallel Earth reality that destroyed their world, and that the humans on that world became mutated into the form you call the Greys.
Pamiętajcie, że wspomnieliśmy wam już o historii innej równoległej rzeczywistości Ziemi, która uległa zniszczeniu, a ludzie na tej Ziemi zmutowali w formę, którą nazywacie szarakami.
And because they had mutated in such a way, hybridized themselves in such a way to be able to survive on their destroyed version of Earth, they were no longer able to reproduce.
Ponieważ zmutowali w taki sposób, hybrydyzując się, aby przetrwać na swojej zniszczonej wersji Ziemi, stracili zdolność do reprodukcji i wiedzieli, że ich gatunek wymrze, jeśli nie znajdą żywego źródła ludzkiego DNA.
And they knew that they would die out if they did not seek out somehow, somewhere, a viable source of still existing human DNA. They used their advanced technology, as we have told you before, to tunnel into various parallel reality versions of Earth, including yours, to find viable human DNA to infuse with themselves to create hybrid civilizations that would allow their culture to continue and not die out.
Używając swojej zaawansowanej technologii, zbadali różne wersje równoległych rzeczywistości Ziemi, w tym waszą, aby znaleźć żywe ludzkie DNA, aby je zaszczepić w siebie i stworzyć hybrydowe cywilizacje, które umożliwiłyby przetrwanie ich kultury.
But the idea of the early gray, in a sense, because it was something that was created that changed them into a form that could adapt to their dying world, in a sense, is the first hybrid race.
W pewnym sensie wczesne szaraki, czyli ludzie, którzy zmienili się, aby przystosować się do swojej umierającej Ziemi, są pierwszą rasą hybrydową. W starożytnym języku szaraki to
The Greys in the ancient tongue are the Maz Eh.
The Maz-Eh are what came into your parallel reality and began the hybridization agenda.
Maasz E przybyli do waszej równoległej rzeczywistości i rozpoczęli agendę hybrydyzacyjną.
So the Maz-Eh, the Greys, formed the first hybrid race.
Czyli Maas E, czyli szaraki, stworzyli pierwszą rasę hybrydową.
The first hybridization level or phase that followed the Maz-Eh, or gray beings, is what we call the Mazani.
Ta pierwsza rasa hybrydowa, którą stworzyły szaraki, to Maazani.
These are what many people in these encounters have recognized as the tall grays.
Wiele osób, które miały z nimi kontakt, nazywa je wysokimi szarakami.
So they are the next stage of hybridization from the grays that began to incorporate human DNA and allowed them to begin to change to something a little bit closer to resembling the idea of a hybrid that could continue their species.
Był to kolejny etap hybrydyzacji, w którym wprowadzono ludzkie DNA, aby zbliżyć się do czegoś, co mogłoby podtrzymać ich gatunek.
But it still was not sufficient for a number of reasons. But they were the second hybrid race and, in a sense, phase one of the hybridization agenda.
Jednak nadal nie było to wystarczające z wielu powodów, ale byli drugą hybrydową rasą i w pewnym sensie pierwszym etapem hybrydyzacji.
After that came our civilization, the Sasani.
Następnie pojawiła się nasza cywilizacja Sasani.
So we are the third hybrid race.
Jesteśmy trzecią rasą hybrydową.
We are representative of a 50-50 balance between the Greys, the Maz-Eh, and the humans on your world and other worlds like yours.
Reprezentujemy równowagę 50/50 pomiędzy szarakami, pomiędzy Maas E i pomiędzy ludźmi z waszego świata oraz innych podobnych do waszego światów.
We are physically and representationally halfway between the Greys and what you consider yourselves to be as Homo sapiens.
Jesteśmy fizycznie i symbolicznie pośrodku, pomiędzy szarakami a wami, czyli tym, co rozumiecie jako Homo sapiens. Jesteśmy tutaj, jak widzicie, aby dzielić się informacjami, ponieważ jesteśmy rodziną i genetycznie powiązani.
We are here, as you can see, to share information with you because we are family, we are genetically connected. You are in many ways our ancestors, and we are your descendants, and we will get to that point a little bit more deeply in a moment.
W pewnym sensie jesteście naszymi przodkami, a my waszymi potomkami. Za chwilę przyjrzymy się temu zagadnieniu nieco głębiej.
The next phase is what was called the Shah-Yael.
Następna faza to Sha'ajajel. To rasa, która jest bardziej podobna do ludzi, choć nadal posiada cechy, które można uznać za typowe dla istot hybrydowych.
This is something that is a little bit more human in appearance, but still containing various aspects of what you consider to be hybrid beings.
Wciąż mają znacznie większe oczy niż ludzie.
They still have much larger eyes than you.
Są dość smukli, podobnie jak my, lecz ich wygląd jest bardziej zbliżony do ludzkiej formy, którą dobrze znacie.
They are relatively slender like us, but a little bit more toward the human form that you are familiar with. Now, the Sha'Yael, the fourth hybrid race, act in many ways as guides for the fifth hybrid race, the Yael, who are much more human-like, and that's why they are going to be the first hybrid species of the five hybrid races that would have open contact with your civilization.
Sha'ajajel, czyli czwarta rasa hybrydowa, pełni rolę przewodników dla piątej rasy hybrydowej, Jajael. Jajael są znacznie bardziej podobni do ludzi. Dlatego to oni będą pierwszą rasą hybrydową spośród pięciu, która nawiąże otwarty kontakt z waszą cywilizacją.
They look more or less human. They may still exhibit a few of the ideas of hybrid traits that would make them a little bit different than what you consider a normal or natural human to look like.
Wyglądają głównie jak ludzie, choć mogą mieć pewne cechy hybrydowe, które odróżniają ich od tego, co uznawane jest za normalnego lub naturalnego człowieka.
But nevertheless, the fourth hybrid race, the Sha'Yael, will act in a sense as guides and organizers to help with the agenda of acclimatization for the Yael to be able to interact with your world when open contact begins.
Niemniej jednak czwarta rasa hybrydowa, Shajajel, będzie działać jako przewodnicy i organizatorzy, pomagając Jajael w procesie przystosowania się do waszego świata, gdy rozpocznie się otwarty kontakt.
So they are working very closely together that way.
Pracują w ścisłej współpracy w tym zakresie.
What follows the Yael is what has been termed the Shalanaya, which in the ancient tongue is the first ones.
Następna rasa to Sha Lenaja, znani w starożytnym języku jako pierwsi.
The first ones being what you typically refer to as the hybrid children that live on the ships that will ultimately be returned to Earth to live among you and begin the process of allowing Earth to blend into and evolve into the sixth hybrid race eventually.
Te istoty, często określane mianem dzieci hybrydowych, żyją na statkach i ostatecznie powrócą na Ziemię, aby zamieszkać pośród was. Rozpoczną proces, który pozwoli Ziemi stopniowo ewoluować i połączyć się w szóstą rasę hybrydową.
This is what we refer to as the next word in the list, the Enani Ka.
To jest to, do czego nawiązujemy jako do następnej nazwy na liście Enani K.
Now, we have initially told you that our ancient word for Earth is Inani, which basically means the ancestors, but more specifically, it was in its ancient form more Nadea, Enanika, which means the place of the ancient mothers.
Wspomnieliśmy wcześniej, że nasze starożytne określenie Ziemi to Enani, co oznacza przodkowie. W starszej formie było to, co oznacza miejsce starożytnych matek.
Again, that's a more literal translation, which has now been condensed over time simply into Ananika, which is the ancestor spirits.
Z czasem ten termin skondensował się do Enani K, co odnosi się do duchów przodków.
But in this case, spirit not only representing the idea by the word ka of what you consider normal spirit to be, but also the idea of essence.
W tym kontekście K oznacza nie tylko ducha, lecz także esencję, symbolizującą DNA.
And in this case, a literal reference to DNA. So it is the idea of the ancestor DNA and that which will allow there to be a blending, a harmonization, and a continuing of evolution for Earth to become the sixth hybrid race.
Dlatego Enani K ucieleśnia pojęcie przodkowego DNA, które pozwoli Ziemi ewoluować w szóstą rasę hybrydową poprzez zharmonizowanie i dalszy proces ewolucji.
Now, we have previously also told you that there would be ultimately a seventh hybrid race that would be a blending of all the other six.
Wspomnieliśmy również, że ostatecznie powstanie siódma rasa hybrydowa, będąca połączeniem sześciu poprzednich ras.
This will be a new type of being that will represent a very different way of existing in physical reality, that will exhibit many traits of spirits and other dimensions, will have an interesting expression of power and passion and peace that will explore and unify many different star systems, many different galaxies in time.
Ten nowy typ istoty będzie reprezentował unikalny sposób istnienia w rzeczywistości fizycznej, łącząc cechy duchowe i z innych wymiarów.
So Earth is forming the last foundational component for the seventh hybrid race, which on the list is referred to as Het or Anu Het, which means they are the conclusion of the cycle, the grand cycle that was begun by the Anunnaki and ends with the Anu Het and brings forth a new species, as we said, of power, passion, and peace.
Te istoty wyrażać będą moc, pasję i pokój, eksplorując i jednocząc różne systemy gwiezdne i galaktyki na przestrzeni czasu. Ziemia tworzy fundament dla tej siódmej rasy hybrydowej, zwanej Het lub Anu-Het, symbolizując zakończenie wielkiego cyklu, który rozpoczął się z Anunnaki, a kończy się Anu-Het. Są to narodziny nowego gatunku, charakteryzującego się mocą, pasją i pokojem.
Now, this all goes toward the understanding of the real transformation that's taking place on your planet. This entire cycle is really what the transformation is all about, this upgrade, this uplift, this ascension into new forms, new expressions of great power and passion and peace and benefit and creativity and unconditional love that can ignite a new wave of experience and a new series of civilizations within your star system, other star systems, and the galaxy and other galaxies.
Cały ten cykl ucieleśnia transformację zachodzącą na waszej planecie. Oznacza on wzniesienie się do nowych form, wyrażeń mocy, pasji, pokoju, kreatywności i bezwarunkowej miłości.
This is the beginning of a new cycle with the Anuhet, a new form of the Anunnaki for a different purpose of expanding creation in a new and unique way, in a much broader way, in a much more expanded way.
Ta przemiana rozpali nową falę doświadczeń i stworzy nowe cywilizacje w waszym układzie gwiezdnym, innych systemach gwiezdnych oraz galaktykach.
And this then brings us to be capable this day of explaining to you that in terms of our gifts of sharing information with you, this is the true gift that we bring you, because by being able to share with you all of these different principles and help you understand the nature and structure of existence in the form that we've expressed it as a type of instruction manual and tool kit that allows you to more easily apply these principles in your physical reality and make the kinds of positive and powerful changes that you wish to make in your lives.
Anuhet, odnowiona forma Anunnaki o innym celu, przyczyni się do rozszerzenia stworzenia w szerszy i bardziej unikalny sposób. Dziś możemy wyjaśnić, że przekazanie wam tej wiedzy jest prawdziwym darem, który przynosimy. Oferując te zasady, pomagamy wam zrozumieć naturę transformacji. Struktura istnienia została przedstawiona jako coś w rodzaju podręcznika i zestawu narzędzi, który pozwala na łatwiejsze stosowanie tych zasad w fizycznej rzeczywistości. Dzięki temu można dokonywać pozytywnych i potężnych zmian, których pragnięcie dokonać w swoim życiu.
The real gift is that because we noticed that your planet was heading down the same path as the alternate Earth that destroyed themselves and turned into the Greys, the Maz-E, the real gift is that in giving you this information, which the other world did not have, the other Earth did not have, with this information, you get to skip all the intervening phases, the Maz-E, the Mazani, the Sasani version of yourselves, the Shayayel, the Yayayel, the Shalanaya.
Prawdziwym darem jest to, że zauważyliśmy, iż wasza planeta zmierzała w podobnym kierunku, co alternatywna Ziemia, w której ludzie ją zniszczyli i przekształcili się w szaraków. Prawdziwym darem jest przekazanie wam informacji, których tamta Ziemia nie posiadała. Dzięki temu zyskujecie możliwość pominięcia wszystkich pośrednich faz rozwoju.
You get to go straight from the idea of being human into being Enani-Ka, the uplifted version of yourselves, skipping over literally thousands of years of necessary evolution.
Maze, Mazani, Sasani, Szajajel, Jajajel i Szalinaka możecie pominąć te etapy i przejść prosto od bycia ludźmi do stanu Ennanika, czyli wzniosłej wersji was samych, omijając dosłownie tysiące lat koniecznej ewolucji.
That's the gift that we're actually giving to you by sharing this information with you, to highly accelerate your ability to become the sixth hybrid race without going through what that alternate version of Earth went through in creating or needing to create all those different phases to bring themselves back into balance, back into center.
To jest właśnie dar, jaki wam przekazujemy, dzieląc się tymi informacjami, by przyspieszyć waszą zdolność stania się szóstą hybrydową rasą, bez przechodzenia przez trudności, przez które przechodziła tamta alternatywna wersja Ziemi, tworząc i potrzebując wszystkich tych różnych etapów, aby przywrócić równowagę.
You can skip all of that by applying the information we share with you.
Możecie to wszystko pominąć, stosując informacje, które z wami się dzielimy.
That is our gift to you.
To jest nasz dar dla was.
So, this is Our explanation at this time of where you fit into this overall map, this overall picture, and that you are now accelerating for those who wish to align with it, well on your way to becoming Enanika and accelerating toward the idea of open contact with the Shalanaya, the children, the hybrid children that have been created, that are waiting to join your world, that are now acclimatizing to the understanding of living on Earth, as you are acclimatizing to the idea of sharing the world with other beings from the stars so that you yourselves can also create the world you prefer, the version of Earth you prefer, and also expand yourself to the stars and become a spacefaring race as well.
To jest nasze wyjaśnienie w tej chwili, jak wpisujecie się w ten całościowy plan, tę całościową wizję, a dla tych, którzy chcą się z tym dostroić, to możliwość wejścia na ścieżkę ku stanie się Enani K oraz przyspieszenie drogi ku otwartemu kontaktowi z Shaalana Ja, dziećmi hybrydowymi, które zostały stworzone i które czekają, by dołączyć do waszego świata i które teraz przystosowują się do życia na Ziemi, tak jak wy przystosowujecie się do idei dzielenia się światem z innymi istotami z gwiazd. Dzięki temu sami możecie stworzyć preferowaną wersję Ziemi, a także rozszerzyć się na gwiazdy i stać się rasą zdolną do podróży kosmicznych.
We thank you for allowing us to share this updated information with you this day of your time.
Dziękujemy Wam za umożliwienie nam podzielenia się zaktualizowaną informacją w tym dniu.
And in return for the gift that you are giving to us, I ask you now, in what further way may we be of service to you?
W zamian za dar, jaki nam przekazujecie, zapytuję teraz, w jaki jeszcze sposób możemy Wam służyć? Proszę, rozpocznijcie swoje dzielenie się, komentarze i pytania, jeśli chcecie.
Please begin with your sharings, comments, and questions if you wish.
Jeżeli Ci się podobało i chciałbyś lub chciałabyś zobaczyć następną część, to zasubskrybuj, zostaw łapkę w górę, zostaw komentarz i podziel się tym materiałem. Dziękuję bardzo i do usłyszenia wkrótce.